Pięć, cztery lat temu. Firmy te autobusowe mówili, że jest praca w Anglii. Oni powiedzieli, że jest dużo pracy w Anglii, przyjdźcie do pracy, ale nie mówili, że oni muszą po angielsku rozmawiać i, i, i nie mogą pić. I, i to oni przyjechali tutaj i tutaj nie jest łatwo. Tu jest bardzo drogo, tu jest, tu jest trudno w Anglii.
Ja z Londynu, ja w sierpniu wróciłem tutaj. No, w Londynie byłem dwa i pół roku. No, przez pierwsze dwa lata było nawet dobrze, bo pracowałem, tylko no, później tam różne komplikacje, straciłem pracę i zaczęło się takie życie, że dwa, trzy dni pracy, później tydzień bez pracy. I podjąłem decyzję, tam właśnie spotkałem na Broadwayu dwóch liderów Barki i się dowiedziałem w ogóle o Barce wtedy pierwszy raz, bo nigdy nie wiedziałem wcześniej, że jest możliwość powrotu do kraju. No i no, nie zastanawiając się długo, mówię, wracam.
No, bo muszę z tą choinką wejść przecież polską. Jeżeli uda się nam pewną osobę i ona już dojrzała do tego, żeby wrócić do kraju, informujemy, gdzie są polskie grupy A A, czyli anonimowych alkoholików, przy których kościołach, który dzień się odbywa polskojęzyczna grupa. Zanim wyjedzie, może iść. Jeżeli przestaje tu już pić, to żeby miał wsparcie. Pomagają tu bardzo nam dziewczyny, które mają dostęp do internetu, do innych rzeczy, prawda? Ale pierwsza informacja to zawsze jest, nazwijmy przy tym stoliku polskim, nazwijmy, prawda? Barki stoliku, o tak powiem, nie? I zaraz ci pokażę taki tam jeden wzór, żebyś wiedział, jak to tam napisać. I patrz. Tak, i tu niżej napiszesz prośbę do Fundacji Barka, tak? No.
Sześć lat chyba byłem bezrobotny. A to takie roboty wykonywałem tam, zbieranie złomu, butelek, nie? Trochę ogródki kopałem, nauczyłem się tego też, nie? No i to mnie, mówię, tu zieleń to mnie pociąga, także nie ma lepszej, no w tej, w tej chwili dla mnie nie ma lepszego zawodu.
Józek jest takim najwytrwalszym spółdzielcą socjalnym. Rok temu był jedynym kandydatem do spółdzielni socjalnej i ilekroć pytałem, jak wykładałem przedsiębiorczość i mówiłem o spółdzielni socjalnej, to Józek mówi, ja jestem nastawiony na spółdzielnię socjalną. Nie widzę siebie w rynku, rynek na mnie patrzy nieprzychylnie, raczej pracy nie, dosta- nie dostanę na otwartym rynku pracy. Spółdzielnia socjalna jest dla mnie naprawdę najlepszą alternatywą.
Było ryzyko, ale wie pani co, kto brnie do przodu to i się nie boi, to na pewno na coś wyjdzie. No ja w tej chwili mam około pięćset złotych, można powiedzieć, na pół etatu. Także ja nie widzę żadnych problemów, na pewno firma będzie coraz bardziej się rozwijała. No na razie robimy na tej części yy, tutaj osiedla. Są zadowoleni mieszkańcy. No i sądzę, że być może w przyszłości dostaniemy również drugą część.
Zarządy spółdzielni są przymuszane do szybkiego działania przeciwko dłużnikom, po to, żeby te długi nie narastały. No my spróbowaliśmy zmienić tą tendencję i wymyśliliśmy sobie coś takiego jak współpraca z Stowarzyszeniem Barka, a to doprowadziło nas do powstania C I S-u, a później do powołania do życia spółdzielni socjalnej. I tą drogą próbujemy, bo to wszystko jest eksperymentem, tą drogą zmniejszać zadłużenia lokatorów wobec spółdzielni.
Tutaj to wszystko jest wybudowane, pieniądze są jak są, ale są tutaj pieniądze. Władza mówi, że nie są pieniądze, ale my mówimy, że są i, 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 ta, i ta walka jest, żeby dostać od nich pieniądze i oni próbują od nas odbrać pieniądze. Ale to jest taka historyczna walka, to każdy to rozumie, co, co musi robić politycznie. W Polsce to jest trochę inaczej, że tam jest, tam dużo pieniędzy nie ma. To, to ludzie muszą sobie popracować i nie mogą, i muszą być trzeźwi. Bo tutaj to możesz być nietrzeźwy i tutaj możesz sobie żyć i jakoś takie mieć takie pół życie jak chcesz. Ale tam jak chcesz, żeby to zapracowało się, to ludzie muszą być trzeźwi i muszą, i muszą pracować w tych komunach, tych wspólnotach.